Kropla niebieskiego tutaj, plamka czerwonego tam. O tak!
Co robisz, Sammy?
<laughs> Zostałem zaproszony na wystawę sztuki, Sue. Wyobrażasz sobie? Tworzę więc arcydzieło. To moje opus.
Jestem pewna, że jest niezłe.
Spójrz tutaj, potrzebuję twojej opinii. Napracowałem się nad tym, zwłaszcza nad słońcem. <laughs>
O, Sammy, jesteś taki utalentowany. Naprawdę mi się podoba.
Co możesz powiedzieć o obrazie?
Cóż, myślę, że jest uroczy.
Uroczy? Nie mogę uwierzyć, że to powiedziałaś. To miało być profesjonalne, ale katastrofa. Chciałem wygrać i być następnym Picassem.
Nie martw się, możemy namalować coś innego, okej?
Naprawdę? Okej.
Witajcie, kochani. Dzisiaj stworzymy coś bardzo wyjątkowego.
Nie zapomnij, Suzy, obraz musi mieć efekt wow, to ważne.
Wiem, Sammy, i to ci się spodoba. Zaufaj mi.
To jest takie ekscytujące. Zastanawiam się, co to będzie.
Zaczniemy od nadania kształtu. Oto zarys.
Serce? Nie ma mowy. Czy nie da się bardziej pomysłowo?
Dopiero zaczynamy, Sam. A teraz musimy to wyciąć.
O, to brzmi interesująco.
<laughs> Dzięki za tę pochwałę, Sammy.
Okej, robi się trochę nudno. Gdzie jest kolor?
Ach, jesteś taki niecierpliwy, glutku. Zaraz do tego dojdziemy. Hmm, może zaczniemy od czerwonego? Co ty na to?
Cóż, nie jest różowy, ale będzie okej.
<laughs> Zastanawiam się, dlaczego tak myślisz.
Mam swój pędzel. Odsuń się proszę. Te plamy są skazane na zagładę.
Wow, nie tak szybko, Sammy. Potrzebujemy więcej farby.
Już się robi. Hmm, zobaczmy. Pomarańczowe wygląda dobrze.
Podoba mi się ten wybór. Umieśćmy go obok czerwonej farby.
Ech, kiedy zaczniemy właściwe malowanie? Potrzebuję czymś się zająć.
Niedługo? Okej.
O nie, wystawa zaczyna się za godzinę, Sue. Potrzebuję, żeby ten obraz był gotowy.
I będzie. Zrelaksuj się, a ja zrobię kilka żółtych kleksów.
Dalej, gdzie jest różowy, Sue? Mój obraz nie może nie mieć różowego.
Będzie wyglądać jak tęcza. Tęcza nie ma różowego.
Czego potrzebujemy? Różowej farby. Kiedy? Teraz!
Sam chcę różowego!
Ale nie mamy żadnej różowej farby, spójrz.
O, racja! Dlaczego nie mówiłaś wcześniej? Mój protest się skończył!
O, to oznacza, że mogę skończyć serce. <laughs>
Wow, tyle kolorów! Ale to nie jest do końca to. Wiesz, o co mi chodzi, kolego? Potrzebujemy czegoś żywego, czegoś wyjątkowego, czegoś różowego! Nie mogę się powstrzymać.
Uspokój się i zobacz, co znalazłam, Sammy. Możemy dodać go dokładnie tu.
Wow, zrobiłabyś to dla mnie? Dzięki, Sue, jesteś najlepsza!
Kochani, zostańcie jeszcze trochę. Najciekawsza część dopiero przed nami.
Ech, zawsze marzyłem, aby być sławnym artystą. Byłoby tak fajnie. Ludzie przychodziliby zobaczyć moją pracę, byłbym bogaty! Och, to byłoby... Gdzie ja jestem?
Ocknij się, musimy dokończyć malowanie, pamiętasz? Mamy ograniczony czas.
O, racja, przepraszam. <laughs> Wiem, co robić. Chodź do tatusia. Będziesz tego potrzebować, Sue.
Dzięki, to pomoże nam wygładzić farbkę. Spójrz.
Wow, spójrz na tę akcję. Sue, ty to masz talent. Wygląda fantastycznie. Szczerze myślałem, że jesteś amatorką.
O, dzięki! To wiele dla mnie znaczy, Sammy.
Jesteś moją ulubioną artystką, Sue. Zrobiłem nowy znak. Myślę, że ci się spodoba.
<laughs> Świetnie! Teraz górna część.
To jest niewiarygodne. Mógłbym to oglądać cały dzień. Kochani, jeśli się zgadzacie, zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie nam kciuk w górę.
Dobrze, wymieszaliśmy już całą farbę. Sammy, mógłbyś zająć się kolejną częścią?
Ech, jestem trochę zajęty, Sue. Natchnienie mnie dopadło, wiesz? Powierzam to tobie.
W porządku, mam tutaj pędzel. Po prostu przeciągnę nim po farbie. O tak.
Pamiętaj, pędzel jest przedłużeniem ciebie, więc się go nie bój.
Wow, to takie głębokie, Sam. Okej, co powinniśmy zrobić dalej?
Możesz wziąć to, Sue. Pomoże z teksturą.
Czy to nie jest twoja gąbka do mycia?
To prawda.
Hej, tak łatwo nie wymigasz się od wieczornej kąpieli.
Nie byłbym taki pewny, Sue. Mam magiczną różdżkę. Mogę cię w coś zmienić, wiesz?
<laughs> Okej, okej. O wow, to jest jeszcze lepsze niż sobie wyobrażałam.
Wow, masz rację! To cudowne, Sue. Powinno wisieć w galerii.
Jeszcze nie skończyliśmy. Musimy dodać kilka fantastycznych szczegółów.
Tak, rzeczywiście fantastyczne. Hej!
Przepraszam, Sammy, ale potrzebuję tego.
O, o, nie fajnie! O,
Ups, przepraszam, naprawdę potrzebuję tego pędzla.
Kreatywność kwitnie, co? Dobra, możesz go wziąć.
Dzięki! Potrzebujemy niebieskiej farby do następnej części.
Ech, muszę więcej ćwiczyć. Proszę, Sue. Najlepsza farba, jaka kiedykolwiek istniała. Wycisnąłem ją sam.
Świetna robota, dzięki Sam! Użyjmy tego, aby narysować kilka chmur.
To jak oglądanie mistrza przy pracy, wow!
O, nie zawstydzaj mnie.
Ech, to frustrujące. Dlaczego nie mam żadnych pomysłów?
Sami pomagasz mi przy malowaniu. Nie mogłabym tego zrobić bez ciebie, więc nie bądź dla siebie zbyt surowy.
Ojej, zgubiłam berecik! To był mój ulubiony! Nigdy nie będę poważnym artystą bez niego.
Hmm, to nie wygląda na przekonujące nakrycie głowy. <laughs>
Będzie musiało wystarczyć! Nie mogę być artystą bez niego!
Teraz użyjemy gąbki. To bardzo wygodne narzędzie, zobaczcie.
To jest prawdziwe słońce, a twoje wygląda jak żółtko jajka.
Jeszcze nie skończyłam. <laughs> W dzisiejszych czasach wszyscy myślą, że są krytykami sztuki.
Heh, ja również wprowadziłem kilka poprawek. Moje jest wciąż lepsze, po prostu to przyznaj.
Zobaczymy, panie wielki artysto.
Cóż, twój może być nieco lepszy niż mój. Przy okazji, gdzie są rośliny? Potrzebujemy ich na obrazie.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Już wiem, co rysować.
Wow, palma? Wygląda jak raj! Chodź, spójrz, co ty na to?
Teraz chcę jechać na wakacje.
Mógłbym w sumie popracować nad moją opalenizną. Poczekaj.
Chyba potrzebuję więcej czarnej farby do palm.
Proszę bardzo, Suzy, dostawa właśnie dotarła.
Obiecałeś, że mnie tam zabierzesz.
Hej, czekaj, jeszcze nie jest skończone, wróć!
Czarna linia pośrodku będzie naszym horyzontem. Następnie namaluję góry na krawędziach.
Świetnie sobie radzisz. Gdzie jest lalka?
Dobrze, kilka pociągnięć pędzlem tutaj. O, mam pomysł.
Wow, spokojnie. Uważaj na glutka, jest cenny.
Hej, co to było? Ach, zapomnij, że pytam. Skupię się na malowaniu.
Wow, to takie romantyczne. Lalce też się podoba.
Miło mi, że wam się podoba. Pozwól, że dodam kilka szczegółów.
Musimy sprawić, żeby naprawdę się wyróżniał.
Hmm, dlaczego nie namalować obramowania na krawędzi?
Wow, to dobry pomysł, Sammy.
Ach, wystawa coraz bliżej, Sue, już nie mogę, robię się nerwowy.
O, zapomnieliśmy wymyślić tytuł dla naszego obrazu. Jakieś pomysły?
To jest mój czas, żeby zabłysnąć. <laughs>
Istnienie miłości? Wow, to jest idealne!
Nie jestem tylko ładnym glutkiem, wiesz? O, lepiej się ubiorę. Gdzie jest mój krawiec?
Umieszczę tu etykietę z nazwą.
Chciałbym podziękować wam wszystkim za tę specjalną nagrodę. To dla mnie wiele znaczy, że kochacie moją sztukę. W sztuce nie chodzi tylko o talent, chodzi o miłość. Czekajcie, kogo ja oszukuję? Jestem super utalentowany. Spójrzcie na ten obraz.
Ehm, Sammy, co tam robisz?
Ćwiczę swoją umowę zwycięzcy. Będzie mi potrzebna.
Ale wystawa już się rozpoczęła.
Że co? O nie! Do zobaczenia wszystkim!
Powodzenia! A wy, kochani, pamiętajcie o polubieniu i subskrybowaniu. Do następnego!